Czy słyszałeś kiedyś, że osoby starsze powinny unikać bananów? Czy ta tak popularna owoc może rzeczywiście szkodzić zdrowiu w podeszłym wieku? Jeśli masz ponad 60 lat, opiekujesz się bliską osobą lub po prostu chcesz lepiej zrozumieć, jakie produkty są niezbędne, a które mogą stanowić problem dla starzejącego się organizmu, zostań ze mną do końca tego filmu. Dziś na podstawie nauki wyjaśnimy, czy banan jest wrogiem czy sprzymierzeńcem i co najważniejsze ujawnimy, które produkty naprawdę mają znaczenie dla zdrowia i długowieczności. Wiele osób eliminuje produkty ze swojej diety bez potrzeby, wierząc w krążące mity. Ale czy przypadkiem nie rezygnujesz z czegoś, co mogłoby ci przynieść korzyści? A może co gorsza, spożywasz coś, myśląc, że to zdrowe, a w rzeczywistości może to stanowić zagrożenie. Przejdźmy do sedna i odkryjmy prawdę o bananach oraz innych produktach, które każda osoba starsza powinna znać. Odżywianie w podeszłym wieku to temat otoczony mitami. Wielu seniorów i ich bliskich otrzymuje sprzeczne informacje na temat tego, co można, a czego nie należy spożywać, przez co rezygnują z kluczowych składników odżywczych niezbędnych do zdrowego życia. Wśród najczęściej powtarzanych przekonań znajduje się pogląd, że produkty takie jak mleko, jajka, kawa, a nawet owoce takie jak banany mogą być szkodliwe. Ale ile w tym prawdy? Z biegiem lat metabolizm zwalnia, a wchłanianie niektórych składników odżywczych staje się mniej efektywne. Układ trawienny również może ulegać zmianom, co sprawia, że niektóre osoby stają się bardziej wrażliwe na określone produkty. Nie oznacza to jednak, że istnieje sztywna lista zakazanych produktów dla seniorów. Każdy organizm jest inny i powinien być oceniany indywidualnie. Problem polega na tym, że wiele mitów rozpowszechnia się bez żadnych naukowych podstaw, co prowadzi do zamieszania w kwestii tego, co jest naprawdę korzystne, a co nie. Banan na przykład często jest uznawany za niebezpieczny ze względu na zawartość potasu. Ale czy to ma sens? Potas to minerał niezbędny dla wielu funkcji organizmu, w tym regulacji ciśnienia krwi i zdrowia mięśni. U zdrowych seniorów jego umiarkowane spożycie nie stanowi żadnego zagrożenia. Przeciwnie, może być bardzo korzystne. Jednak osoby z problemami nerkowymi lub niektórymi schorzeniami serca mogą wymagać większej ostrożności w jego spożywaniu. Tego typu dezinformacja dotyczy nie tylko bananów. Wiele osób uważa na przykład, że mleko powinno być unikane, ponieważ powoduje stany zapalne lub utrudnia trawienie, choć w rzeczywistości większość seniorów może spożywać produkty mleczne bez problemu, o ile respektuje swoje indywidualne tolerancje. Podobnie jest z jajkami, które przez dekady niesłusznie oskarżano o podnoszenie poziomu cholesterolu. Dziś wiemy, że są doskonałym źródłem białka i zdrowych tłuszczów. Dlatego powinniśmy podchodzić do diety w sposób zrównoważony, unikając skrajności. Eliminowanie produktów bez potrzeby może prowadzić do niedoborów żywieniowych, a nawet pogorszenia jakości życia. Kluczem nie jest radykalne usuwanie pokarmów, lecz poznanie odpowiednich ilości i dokonywanie inteligentnych zamian, jeśli to konieczne. Banan od zawsze był uważany za zdrowy i pożywny owoc, ale w ostatnich latach pojawiły się pogłoski, że jego spożycie może być niebezpieczne dla seniorów. Wielu uważa, że może negatywnie wpływać na zdrowie serca, podnosić ciśnienie krwi, a nawet obciążać nerki. Skąd jednak wzięła się ta teoria? Czy jest w niej ziarno prawdy, czy może to kolejny mit dietetyczny? Aby zrozumieć te kontrowersje, musimy najpierw przeanalizować główny powód, dla którego banan trafił na listę zakazanych produktów – potas. Ten owoc jest jednym z najbogatszych naturalnych źródeł tego minerału, który odgrywa kluczową rolę w regulacji ciśnienia krwi, funkcjonowaniu mięśni i przewodzeniu nerwowym. Jednak jego nadmiar może stanowić problem dla osób z określonymi schorzeniami. Obawy związane z bananem wynikają z faktu, że zbyt wysokie stężenie potasu może prowadzić do zaburzenia zwanego hiperkaliemią, które może powodować poważne problemy sercowe, takie jak arytmie. Ponadto osoby z niewydolnością nerek często mają trudności z usuwaniem nadmiaru potasu z krwi, co może prowadzić do jego niebezpiecznej kumulacji w organizmie. Właśnie dlatego niektórzy specjaliści zalecają ostrożność w spożywaniu tego owocu przez osoby z grupy ryzyka. Ale oto kluczowa kwestia. Dla większości zdrowych seniorów ilość potasu zawarta w jednym bananie nie stanowi żadnego zagrożenia. Wręcz przeciwnie, banan może być doskonałym sprzymierzeńcem w utrzymaniu prawidłowego ciśnienia krwi, szczególnie u osób spożywających dużo sodu w diecie. Badania pokazują, że potas pomaga rozluźniać naczynia krwionośne i zmniejszać retencję płynów, co przyczynia się do stabilizacji ciśnienia. Innym argumentem przeciwko bananom jest ich zawartość cukru. Wiele osób sądzi, że ze względu na ich słodki smak mogą zwiększać ryzyko cukrzycy lub utrudniać kontrolę poziomu glukozy u seniorów. Jednak przy umiarkowanym spożyciu banan ma średni indeks glikemiczny i dostarcza błonnika, który spowalnia wchłanianie cukru do krwi. Co więcej, jego spożycie jest o wiele zdrowsze niż jedzenie słodyczy i wysoko przetworzonych produktów bogatych w rafinowany cukier. Musimy zrozumieć, że nie istnieje jeden produkt, który powinien być całkowicie zakazany dla zdrowych seniorów. Klucz tkwi zawsze w ilości oraz w tym, jak dany produkt jest włączany do diety. Podczas gdy niektóre osoby powinny zwracać większą uwagę na spożycie potasu, inne mogą czerpać z banana liczne korzyści jako źródło energii, błonnika i witamin.
Do tej pory wyjaśniliśmy już, że banan jest pożywnym owocem i że większość osób starszych nie musi unikać jego spożycia. Jak w przypadku każdego produktu, istnieją jednak szczególne przypadki, w których jego spożycie może wymagać umiaru lub nawet ograniczenia. Kto zatem powinien zachować ostrożność w spożywaniu banana? Pierwszą grupą, która powinna zwrócić uwagę, są osoby starsze z przewlekłą niewydolnością nerek. Nerki odpowiadają za filtrowanie i usuwanie nadmiaru potasu z krwi. Kiedy ich funkcja jest osłabiona, organizm może mieć trudności z wydalaniem tego minerału, co prowadzi do jego nagromadzenia, mogącego stanowić zagrożenie. Stan zwany hiperkaliemią, czyli zbyt wysokim poziomem potasu we krwi, może powodować objawy takie jak osłabienie mięśni, mrowienie, a nawet poważne arytmie serca. Jeśli ty lub ktoś z twojej rodziny ma zdiagnozowane problemy z nerkami, kluczowe jest skonsultowanie się z lekarzem lub dietetykiem przed spożyciem produktów bogatych w potas, takich jak banany. W niektórych przypadkach może być konieczne ograniczenie ich spożycia lub wybór owoców o niższej zawartości potasu, takich jak jabłka, gruszki czy winogrona. Drugą grupą, która powinna zachować ostrożność, są osoby przyjmujące określone leki. Niektóre leki, zwłaszcza stosowane w leczeniu nadciśnienia i chorób serca, mogą wpływać na równowagę potasu w organizmie. Należą do nich diuretyki oszczędzające potas, takie jak spironolakton oraz blokery receptora angiotensyny, np. losartan. Leki te zmniejszają wydalanie potasu przez nerki, co może prowadzić do wzrostu jego poziomu we krwi. Jeśli regularnie przyjmujesz tego typu leki, warto skonsultować się z lekarzem w sprawie odpowiedniej ilości bananów i innych produktów bogatych w ten minerał. Dodatkowo osoby z już istniejącą hiperkaliemią powinny unikać nadmiernego spożycia bananów. Stan ten, spowodowany zaburzeniami hormonalnymi, problemami z nerkami lub stosowaniem niektórych leków, wiąże się z podwyższonym poziomem potasu we krwi. Nadmierne spożycie tego minerału może dodatkowo obciążyć serce i mięśnie, prowadząc do poważnych komplikacji. Poza tymi specyficznymi przypadkami niektóre osoby mogą odczuwać dyskomfort trawienny po spożyciu bananów, zwłaszcza w nadmiarze. Owoc ten zawiera błonnik rozpuszczalny, który choć korzystny dla układu pokarmowego, u niektórych osób może powodować wzdęcia i gazy. Osoby mające skłonność do zaparć mogą skorzystać z umiarkowanego spożycia banana, ponieważ pomaga on regulować pracę jelit. Jednak spożywany w nadmiarze może mieć odwrotny skutek, nasilając problem. Kolejną kwestią budzącą dyskusję jest wpływ banana na poziom cukru we krwi. Choć owoc ten ma umiarkowany indeks glikemiczny, jego nadmierne spożycie może prowadzić do nagłych wzrostów poziomu glukozy, szczególnie u osób z insulinoopornością lub niekontrolowaną cukrzycą. Osobom monitorującym poziom cukru we krwi Zaleca się spożywanie banana w połączeniu ze źródłem białka lub zdrowych tłuszczów, takich jak jogurt naturalny lub orzechy, co spowalnia wchłanianie cukru. Najważniejsze jest to, że banan nie musi być demonizowany, a jedynie spożywany świadomie, z uwzględnieniem indywidualnych warunków zdrowotnych. Dla większości zdrowych seniorów jest doskonałym składnikiem diety, przynoszącym wiele korzyści. Osoby należące do grup ryzyka powinny natomiast skonsultować się ze specjalistą, aby dostosować spożycie tego owocu do swoich potrzeb. Teraz, gdy wyjaśniliśmy, kiedy banan może stanowić problem, czas spojrzeć na jego liczne korzyści dla zdrowia seniorów. Dla osób, które nie należą do grup ryzyka wymienionych wcześniej, banan może być cennym elementem diety w starszym wieku, pomagającym utrzymać organizm w dobrej kondycji. Wspiera zdrowie serca. Nadciśnienie to częsty problem wśród seniorów, a jednym z głównych atutów banana jest jego zdolność do wspomagania regulacji ciśnienia krwi. Obecny w owocu potas pomaga rozluźniać naczynia krwionośne, zmniejszając napięcie w tętnicach i wspierając stabilizację ciśnienia. Ponadto banan jest naturalnie ubogi w sód, dzięki czemu doskonale wpisuje się w dietę korzystną dla serca. Badania wskazują, że dieta bogata w potas wiąże się z mniejszym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych, takich jak zawały serca i udary. Dla seniorów, którzy nie mają przeciwwskazań do spożycia potasu, włączenie banana do codziennego menu może być smacznym i prostym sposobem na wspieranie zdrowia serca. Naturalne źródło energii i witalności. Wiele osób starszych skarży się na zmęczenie i brak energii, co często wynika z nieodpowiedniej diety. Banan jest doskonałym źródłem naturalnych węglowodanów, które dostarczają organizmowi stopniowo uwalnianej energii, pomagając utrzymać witalność przez cały dzień. W przeciwieństwie do słodyczy i wysoko przetworzonych produktów, które powodują gwałtowne skoki cukru, a następnie nagłe spadki energii, banan zawiera błonnik, który pomaga utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi. Dzięki temu jest świetną przekąską dla osób aktywnych fizycznie, spacerujących lub po prostu potrzebujących dodatkowego zastrzyku energii na co dzień. Ochrona zdrowia układu trawiennego. Wraz z wiekiem funkcjonowanie układu trawiennego może zwalniać, a problemy takie jak zaparcia stają się coraz częstsze. Dobrą wiadomością jest to, że banan może pomóc w regulacji pracy jelit. Zawiera błonnik rozpuszczalny, który wchłania wodę i ułatwia pasaż jelitowy. Ponadto zielony banan jest bogaty w skrobię oporną, czyli rodzaj błonnika prebiotycznego, który stanowi pożywienie dla dobrych bakterii jelitowych, wspierając zdrową mikroflorę. To z kolei poprawia trawienie, wzmacnia układ odpornościowy i może nawet zmniejszać stany zapalne w organizmie.
Z drugiej strony osoby starsze, ze skłonnością do biegunek, mogą preferować bardziej dojrzałe banany, ponieważ są one łatwiejsze do strawienia i zawierają mniej błonnika nierozpuszczalnego. Korzyści dla zdrowia psychicznego i nastroju. Banan jest korzystny nie tylko dla ciała, ale także dla umysłu. Zawiera tryptofan, aminokwas niezbędny do produkcji serotoniny, neuroprzekaźnika znanego jako hormon szczęścia. Wiele osób w podeszłym wieku zmaga się z lękiem, stresem lub nawet łagodną depresją, a włączenie do diety produktów wspierających regulację nastroju może mieć pozytywny wpływ. Ponadto obecność witamin z grupy B w bananie wspiera funkcjonowanie układu nerwowego, przyczyniając się do poprawy kondycji psychicznej i sprawności poznawczej. Wspomaganie profilaktyki utraty masy mięśniowej. Jednym z największych wyzwań związanych ze starzeniem się jest utrata masy mięśniowej, sarkopenia. Aby temu zapobiec, konieczne jest utrzymanie diety bogatej w białko i składniki odżywcze wspierające regenerację mięśni. Banan może być doskonałym uzupełnieniem diety ukierunkowanej na zachowanie masy mięśniowej, ponieważ zawarty w nim potas wspomaga skurcze mięśni i zapobiega skurczom, zwłaszcza u osób aktywnych fizycznie. W połączeniu ze źródłami białka, takimi jak jogurt czy jajka, może stanowić zbilansowaną i pożywną przekąskę dla seniorów. Jak widać, banan może być niezwykle korzystny dla osób starszych, które nie mają przeciwwskazań medycznych do spożycia potasu. Jego zrównoważone spożycie pomaga dbać o zdrowe serce, prawidłowe trawienie, wysoki poziom energii i stabilny nastrój. Jeśli banan nie jest zagrożeniem dla większości osób, to jakie produkty rzeczywiście powinny być ograniczone w diecie seniorów? Jakie produkty są naprawdę szkodliwe dla seniorów? Skoro wyjaśniliśmy, że banan nie stanowi problemu dla większości osób starszych, pora omówić prawdziwych wrogów zdrowej diety w podeszłym wieku. Wbrew powszechnym przekonaniom, produkty, które rzeczywiście należy ograniczyć, to nie owoce czy naturalne składniki, ale te, które przeszły intensywną obróbkę przemysłową i zawierają szkodliwe substancje. Wraz z wiekiem organizm staje się bardziej wrażliwy na niektóre związki, takie jak sód, cukry rafinowane i tłuszcze nasycone, które mogą zwiększać ryzyko chorób serca, nadciśnienia, cukrzycy i problemów trawiennych. Poniżej przedstawiamy główne produkty, które warto ograniczyć lub unikać, aby prowadzić zdrowsze życie. 1. Produkty ultraprzetworzone i przemysłowe. Produkty ultraprzetworzone zawierają dużą ilość dodatków chemicznych, konserwantów i wzmacniaczy smaku. Oprócz tego, że są ubogie w składniki odżywcze, mogą powodować stany zapalne w organizmie i negatywnie wpływać na zdrowie sercowo-naczyniowe. Najczęstsze przykłady to Napoje gazowane i sztuczne soki zawierają nadmiar cukrów i dodatków szkodliwych dla metabolizmu. Przetworzone mięsa, parówki, szynka, salami, kiełbasy mają wysoką zawartość sodu i konserwantów, które zwiększają ryzyko nadciśnienia i chorób serca. Ciastka nadziewane i chipsy, bogate w tłuszcze trans i cukry rafinowane, sprzyjają odkładaniu tłuszczu trzewnego i stanom zapalnym. Regularne spożywanie tych produktów może prowadzić do niedoborów żywieniowych i zwiększać ryzyko otyłości oraz chorób metabolicznych. 2. Nadmiar cukru, największy wróg starzenia się. Nadmierne spożycie cukru rafinowanego jest bezpośrednio związane ze zwiększonym ryzykiem cukrzycy, otyłości i chorób neurodegeneracyjnych takich jak Alzheimer. Ponadto przyspiesza proces starzenia się komórek i nasila stany zapalne w organizmie. Wielu seniorów nie zdaje sobie sprawy, że spożywa nadmierne ilości cukru, ponieważ jest on obecny w codziennych produktach, takich jak pieczywo przemysłowe, gotowe sosy, ketchup, majonez, słodzone jogurty, płatki śniadaniowe. Aby zmniejszyć spożycie cukru, warto wybierać naturalne substancje słodzące, takie jak miód i stevia, oraz sięgać po owoce jako zdrowszą alternatywę dla słodyczy. Trzeci. Nadmiar soli i sodu. Zbyt duża ilość soli jest jednym z głównych czynników ryzyka nadciśnienia i problemów nerkowych u seniorów. Sód jest obecny w dużych ilościach w wielu produktach przetworzonych, co może prowadzić do zatrzymywania płynów i wzrostu ciśnienia krwi. Najbogatsze w sód produkty, których warto unikać, to gotowe przyprawy i kostki bulionowe, zupki instant i dania w proszku, konserwy i produkty marynowane. Aby zmniejszyć spożycie soli bez utraty smaku potraw, warto używać naturalnych ziół i przypraw, takich jak czosnek, cebula, cytryna i kurkuma, które wzmacniają smak i mają korzystne działanie zdrowotne. 4. Alkohol i nadmiar kofeiny. Choć umiarkowane spożycie kawy i wina może przynosić pewne korzyści, nadmiar kofeiny i alkoholu może być szkodliwy dla seniorów. Alkohol powoduje odwodnienie, obciąża wątrobę i zwiększa ryzyko upadków, natomiast kofeina w dużych dawkach może podnosić ciśnienie krwi i powodować bezsenność. Najlepiej ograniczyć spożycie tych napojów i zamiast nich wybierać naturalne herbaty oraz wodę, aby utrzymać odpowiednie nawodnienie organizmu. 5. Smażone potrawy i tłuszcze nasycone. Produkty bogate w tłuszcze nasycone i trans zwiększają poziom złego cholesterolu, LDL, negatywnie wpływają na krążenie krwi i podnoszą ryzyko chorób serca.
Do produktów, których warto unikać, należą frytki i chipsy, tłuste mięsa, bekon, skwarki, żeberka, fast food, paszteciki, nuggetsy, hamburgery. Zamiast smażonych potraw warto wybierać pieczone lub grillowane opcje oraz stosować oliwę z oliwek zamiast rafinowanych olejów, co przyniesie korzyści zdrowiu serca. W trakcie tego filmu obaliliśmy jeden z największych mitów dotyczących diety w podeszłym wieku. Przekonanie, że osoby starsze powinny unikać bananów. Jak widzieliśmy, mit ten pojawił się z powodu zawartości potasu w bananach, ale nauka pokazuje, że dla większości osób banan nie stanowi problemu. Wręcz przeciwnie. Dla osób, które nie mają przeciwwskazań medycznych, może to być wielki sojusznik zdrowia serca, trawienia, witalności, a nawet zdrowia psychicznego. Ponadto omówiliśmy prawdziwych wrogów diety seniorów. Produkty ultraprzetworzone, nadmiar cukru i soli, tłuszcze nasycone oraz nadmierne spożycie napojów alkoholowych i kofeinowych. To właśnie te produkty należy unikać lub spożywać w ekstremalnej umiarze, ponieważ zwiększają ryzyko chorób przewlekłych i przyspieszają proces starzenia organizmu. Teraz chcę poznać Twoją opinię. Czy wierzyłeś w ten mit o bananach? Miałeś wątpliwości co do tego, które produkty są naprawdę bezpieczne dla seniorów? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Twoje doświadczenie może pomóc innym, którzy również chcą poprawić swoją dietę i unikać dezinformacji. Jeśli ten film pomógł Ci w jakikolwiek sposób, nie zapomnij dać łapki w górę. Dzięki temu możemy kontynuować publikowanie treści edukacyjnych na temat odżywiania i zdrowia. A jeśli chcesz otrzymywać więcej filmów tego typu, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić żadnego nowego materiału. Na koniec podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, szczególnie z tymi, którzy troszczą się o dietę w podeszłym wieku. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.